Trzydziesta trzecia Niedziela zwykła. W pierwszym czytaniu z księgi proroka Daniela mamy zapowiedź tego, że wystąpi tajemniczy książę Michał, przystąpi do walki, potem nastąpi okres wielkiego ucisku, a potem okresu, w okresie ucisku nastąpi zbawienie. I pojawiają się bardzo ciekawe słowa, jak na Stary Testament, mówiące o życiu po śmierci. W tym czasie naród twój dostąpi zbawienia, ci wszyscy, którzy zapisani są w księdze. Wielu zaś, co śpi w prochu ziemi, zbudzi się jedni do wiecznego życia, drudzy ku hańbie, ku wiecznej odrazie. Zaskakujące jest to, bo w Starym Testamencie, można powiedzieć, na początku mamy takie przekonanie, że nie ma życia po śmierci, że wszyscy kończą w tym samym miejscu w Szeolu, gdzie są zapominani, zapomnieni i po prostu ich nie ma. Potem właśnie pojawia się, im bliżej Pana Jezusa, pojawia się coraz bardziej przekonanie, że no musi być coś po, po śmierci. Nie może być tak, że życie się tutaj kończy, bo byłoby bardzo niesprawiedliwe. Wielu ludzi jest porządnych i bardzo ciężko żyją. Wielu ludzi jest nieporządnych i, i nie żyją po prostu źle. Więc gdzie jest Bóg? Musi być sędzia, musi być sprawiedliwość. Im bliżej czasów Pana Jezusa pojawia się przekonanie i to przekonanie doprowadza do tego, że piszą o tym, że jest życie po śmierci, ale to życie już nie jest równe, to znaczy jedni będą mieli bardzo dobrze, którzy byli dobrymi, a drudzy będą mieli bardzo źle, którzy byli złymi. I ten, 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 to myślenie, jakby punkt kulminacyjny osiąga w nauczaniu Jezusa Chrystusa, który mówi o tym, że jest życie po śmierci, ale w wielu swoich słowach mówi, że no, los będzie różny dla ludzi w zależności od tego, jak się zachowywali. Ciekawe jest, że dzisiaj, po dwudziestu wiekach, od nauczania Jezusa Chrystusa znowu wracamy do tego, co było na początku Starego Testamentu, to znaczy do przekonania, że wszyscy po śmierci będą mieli tak samo. Albo niektórzy niewierzący mówią, że nie ma życia po śmierci, albo niektórzy y, mówią po prostu, że nawet jeśli jest, to wszyscy będą zbawieni, wszyscy na pewno będą w niebie, bo niemożliwe jest po prostu, żeby, żeby Pan Bóg podzielił na, na lepszych i gorszych. Jest to taka pokusa, jest to takie nasze myślenie, ale trzeba sobie powiedzieć, że jest to trochę taki rodzaj powrotu do tego prymitywizmu Starego Testamentu, do, do takiego myślenia czysto ludzkiego, że jeśli chodzi o życie po śmierci, musimy skupić się właśnie na tym, co głosi Jezus. Musimy skupić się na czasach, w których przyszło ostateczne objawienie i musimy słuchać tego jedynego kogoś, kto umarł i zmartwychwstał. Więc to nie jest tak, że straszymy piekłem, ale to nie jest tak, że, że chcemy po prostu jakoś ludzi y, trzymać pod jakąś motywacją negatywną. Chodzi o taką zwykłą uczciwość intelektualną. Tak jak lekarz ma prawo i obowiązek powiedzieć człowieku, z tego powodu możesz umrzeć, tak, tak chrześcijanin ma prawo i obowiązek powiedzieć innym, uważaj. Uważaj, bo jest życie po śmierci, ale uważaj, żeby to twoje życie po śmierci nie było życiem nieszczęśliwym.
Psalm szesnasty, chociaż starszy pewno niż Księga Daniela, już zawiera trochę takie myśli o życiu właśnie po śmierci, kiedy psalmista mówi: ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie, bo w kraju zmarłych duszy mej nie zostawisz i nie dopuścisz, bym pozostał w grobie. Tak jakbym nie martwił się o swoje ciało po śmierci, bo ja wiem, że Ty, Panie Boże, nie pozwolisz na to, żebym ja tam został. Ty mnie stamtąd jakoś wyciągniesz. Jeszcze nie mówi jak, jeszcze nie mówi w jaki sposób, ale jakoś wierzę, że skoro Bóg mnie stworzył, skoro Bóg mnie kocha, to czemu chciałby się ze mną pożegnać? Jeżeli kochamy, to chcemy być z kimś na zawsze, to chcemy Mu powiedzieć żyj, to nie chcemy się z Nim żegnać, nie chcemy Go wyrzucać, nie chcemy Go odcinać. Miłość chce życia, miłość domaga się życia. I kiedy dzisiaj czytamy te słowa psalmu, możemy powiedzieć, że my tak samo, kiedy chodzimy na cmentarz, kiedy zapalamy znicze, kiedy odmawiamy modlitwy, kiedy zamawiamy msze święte, kiedy wypominamy w wypominkach, to wszystko po co? Nie po to, żeby sobie poopowiadać, ani nie po to, żeby wracać do przeszłości, to jest tylko po to, żeby tym ludziom pomóc. Nie chcemy, żeby oni pozostawali w grobie. Robimy wszystko, żeby oni zmartwychwstali i robimy wszystko, żeby w tym zmartwychwstaniu byli po stronie tych, którzy będą szczęśliwymi. To jest nasza pomoc. Dlaczego? Bo kochamy. Im bardziej kochasz drugiego człowieka, tym bardziej będzie ci zależało na tym, żeby żył na wieki. Drugie czytanie z listu do Hebrajczyków pokazuje różnicę między ofiarami Starego Testamentu. Każdy kapłan Starego Testamentu staje codziennie do wykonywania swej służby i wiele razy składa te same ofiary, które żadną miarą nie mogą zgładzić grzechów. Te ofiary są absolutnie inne niż ofiara Jezusa Chrystusa, jedna jedyna, która przyniosła odkupienie światu. Ale czytając ten fragment Pisma Świętego możemy powiedzieć, przecież to są kapłani dzisiejsi, przecież to księża tak robią. Można o nich powiedzieć, że staje codziennie kapłan do wykonywania swojej służby i wiele razy składa te same ofiary, które nie mogą w żaden sposób zgładzić grzechów, w żaden sposób. Otóż my nie składamy codziennie ofiar w znaczeniu Starego Testamentu. My nie składamy nowych ofiar. My tak naprawdę codziennie co robimy? My pokazujemy codziennie na ofiarę Jezusa Chrystusa. My codziennie przypominamy ofiarę Jezusa Chrystusa, tak jakbyśmy codziennie puszczali hymn narodowy, który był jeden raz wykonany, albo to jakbyśmy codziennie odsłaniali obraz Matki Bożej Częstochowskiej. Obraz jest ten sam. Tak samo patrzy na nas, ale codziennie potrzebuje być odsłaniany, żebyśmy po prostu nie zapomnieli, jak ona wygląda, żebyśmy nie zapomnieli, jak wielki dar przyniósł Jezus Chrystus na Golgocie. I to jest w jakimś sensie najpiękniejsze w czasie mszy świętej, że ja nie powtarzam mszy świętej, że ja nie ofiaruję mszy świętej, można powiedzieć codziennie, że ja po prostu codziennie chcę, chcę przypominać o tej jedynej ofierze, która stała się dwa tysiące lat temu, a która przyniosła tak wiele dobra dla zbawienia całego świata.
Ewangelia Marka e, mówi o przygotowaniu przed końcem świata, o znakach czasów ostatecznych i padają tam różne słowa trudne, nie do końca zrozumiałe, jak chociażby to, że nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Nie wiemy, czy chodzi o zburzenie świątyni jerozolimskiej, czy chodzi o to pokolenie w znaczeniu wypełnienia słów Jezusa, to znaczy, że oni nie umrą, zanim, zanim Jezus dokona odkupienia, czy chodzi może o całą ludzkość, która, która nie przeminie, a wszystko to, to się, to się stanie. Ale jedyne słowa są przepiękne w tym fragmencie. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Jezus mówi jasno, niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Jak czytamy Ewangelię Jana, początek, na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo, a przez nie wszystko się stało i bez Niego nic się nie stało, co się stało, to jesteśmy głęboko przekonani, że Słowo jest szalenie ważną rzeczą, najważniejszą, ważniejszą nawet niż kosmos. Że to, co my robimy, to robimy niesamowite, to znaczy zgłębiamy się w coś, co jest absolutnie osią całego kosmosu i wszechświata. My ciągle nie, nie, mamy, nie zdajemy sobie sprawy, jak siłą, potężną mocą jest Słowo Jezusa, jak potężną mocą jest Słowo Boga, które się objawiło w Jezusie Chrystusie. Trzymajmy się Słowa, nie uciekajmy od Słowa, bo to jest moc, która nas zaprowadzi do takich światów, o których naprawdę nie możemy sobie wyobrazić. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.